Zaskoczenie pozytywne. <laughs> Myślę, że nie spodziewaliśmy się, że będziemy mieli tylu gości. Nastawieni byliśmy na to, że będzie ich dużo mniej. Wczorajszy dzień potwierdził, że frekwencja jest bardzo duża. Spodziewam się, dzisiaj było również dobrze i spodziewam się, że, przy, że w piątek będzie bardzo dużo gości. Wszyscy podkreślają, że niestety, ale wyjazd był zaplanowany zbyt krótki, ponieważ połączenie Focastu z targami I T M, czyli jakby otworzenie możliwości e, odwiedzenia stoisk, gdzie są również klienci odlewni, a jednocześnie możliwość e, spotkania się z potencjalnymi dostawcami maszyn dla odlewni, to jest coś, co jest bardzo oceniane pozytywnie przez naszych klientów i jednocześnie jakby potwierdza, że już wszyscy, większość z nich jakby szykuje się na to, żeby w kolejnej edycji nie przyjeżdżać tylko na jeden dzień, ale na całe targi. Takie jest wrażenie, które my też słyszymy od naszych klientów. dwudziesty pierwszy wiek. To tak bardzo krótko można ocenić. Czyli infra-, infrastruktura świetna. E, oczywiście jesteśmy tutaj pierwszy raz, więc e, uczymy się też i, i targi uczą się nas, my uczymy się targów i z pewnością jest jeszcze kilka punktów, które chcielibyśmy polepszyć przy-, podczas kolejnej edycji za dwa lata, e, ale generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni z infrastruktury, z obsługi, z podejścia do klienta, z udzielanych informacji. Informacja jest pełna, wiemy, ilu będziemy mieli, mieli odwiedzających w każdym dniu, to jest ważne dla nas też. Firma generalnie zajmuje się sprzedażą materiałów chem-, chemicznych dla odlewnictwa, produkcją, y, rdzeni i piasków powlekanych dla odlewni. No i generalnie oferujemy takie globalne usługi, czyli, e, pośrednictwo również, e, w zakresie kontaktów z firmami również innymi w Europie z naszej grupy i doradztwo techniczne. To jest jakby też, e, to, na czym budujemy współpracę z klientami.